Siemaneczko, witam was w kolejnym, a zarazem pierwszym odcinku nowej serii Real Madryt Fantasy. W skrócie, na czym polega seria? Seria polega na tym, żeby zbudować jak najlepszy skład Realu Madryt. Pomysł na serię jest zaczerpnięty od Neixioma. W składzie będą mogli być zawodnicy powiązani z Realem Madryt, to znaczy nawet tacy, którzy grali rok, jak na przykład Michael Essien. Zawodnicy, którzy grali w Realu Madryt, na przykład Pepe, bądź po prostu zawodnicy Realu Madryt. Postaram się zbudować jak najlepszy skład i oczywiście mógłbym dać takiego Marcelo do składu, ale chciałbym, żeby ten skład był też minimalnie grywalny, nie? Także Marcelo na przykład takiego z ławki będę wpuszczał. Ale żeby fajnie rozruszać serię, to przydałoby się trafić takiego Viniciusa, także przygotowałem na początek 12 pików, kilka paczek, a po tym wszystkim zrobimy co trzeba ze stadionem, a potem pokażę wam składzik, jakim będę rozpoczynał tą serię. Także przejdźmy do tych 12 player picków. Fajnie by było trafić jedną z tych nowych zielonych kart. Czy się uda? Mam nadzieję. Polećmy sobie od środkowego. I czy będzie na początek już coś ciekawego? Buffon. Fajna legenda, fajna legenda, ale ja szukam tutaj Viniciusa Juniora. Albo jakiegoś zawodnika Realu. Nie ukrywam, że każdy by był fajny. Dele Alli kolejnym wyborem. No zobaczmy, drugi pik podobno jest najlepszy, przynajmniej tak mówi Lachu. Zobaczmy, czy w tej sytuacji też tak będzie i na razie jest dobrze, Bonucci. Na razie rzeczywiście najlepszy pik, ale oby to nie był najlepszy. Kolejny pik. Umtiti, okej, ale jakiś zawodnik Realu by się przydał. I zobaczmy... Ło, kurcze pieczone, ale karty trafili, ja pierdzielę. Davinson Sanchez. O kurde. Ile on kosztuje? 300 tysięcy, ale karta trafiona. No ja już jestem zadowolony, aczkolwiek dalej, dalej chcę tego Winiego. Zobaczmy dalej, zobaczmy dalej. Jest Asensio, to bardzo fajnie, będzie już kolejny, chyba pierwszy zawodnik Realu Madryt. Zobaczmy dalej. Papu Gomez, świetnie, naprawdę, ale te piki sypią. Tak nie sypało na pewno, jak były dostępne. Kolejny pik. I Fede Valverde, tak jest. No i to na pewno będzie zawodnik w składzie. Zostały 4 piki do końca, naprawdę jestem zadowolony na razie. Dwa walkouty, ekranów też mnóstwo, tylko dwie karty 8-2, tak naprawdę świetne piki. Czy będzie jeszcze jedna zielona? Jestem mega ciekawy. Jan Oblak jeszcze, co się dzieje? Co to są za piki w ogóle? Jaki podkręcony drop jest? 3 piki do końca, a już jestem naprawdę zadowolony. O kurde, Kasper Schmeichel, bardzo, bardzo fajnie. Zobaczmy, kolejny pik.
Znowu Asensio, no nie wybiorę go, bo nie potrzebuję duplikatu. I ostatni player pick. Czy coś będzie? I uwaga, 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 Morata, czyli teoretycznie też zawodnik Realu Madryt. No powiem wam, że piki naprawdę, naprawdę udane. Serio, jestem mega zadowolony z nich. Nie spodziewałem się, że aż takie dobre trafy tu będą. Dobra, to przejdźmy do paczek. Są tu paczki za draft i są paczki za ważne te pamiętne mecze. Zobaczymy. Wszystkie chyba paczki są wymienne tutaj. Także jeżeli coś trafimy, to będzie można to sprzedać. W pierwszej paczce nie ma nic, także pomijam. Druga paczka, duża złota paczka premium. Czy coś będzie? Niestety są ekrany, także spoko. Holandia, SO, De Vrij, standardowo, 8-4 chyba, tak? Także spoko, fajny overall, naprawdę fajny. No i kolejna paczka, duża złota paczka premium. 7 rzadkich kart. Czy będzie walkout? Nie ma walkoutu, nie ma ekranów, także pomijamy. No i zobaczmy teraz złotą paczkę rzadkich kart. Chyba najgorsza z tych paczek, a przynajmniej nigdy mi tutaj nic nie leci. Czy teraz coś poleci? Nie, dalej jest jedną z gorszych. Ale są ekrany. Zobaczmy jakie jeszcze. Norwegia, SPO, czyli to będzie Odegaard 83. I paczka piłkarzy Electrum Prime. Zobaczmy. Czy tutaj będzie walkout? Nie ma walkoutu. Chyba co? Nie, chyba nie ma ekranów. Także pomijam. I ostatnie dwie paczuszki do końca. Zaczniemy sobie od małej złotej paczki rzadkich piłkarzy. Pół paczki za 50k. I uwaga, czy będzie walkoucik w końcu? Dalej nie ma walkoutu, ale są ekrany, także zawsze spoczko. SN. Nie, a tak naprawdę to jest Thomas Partey. Także 8-4, znowu fajny traf, uważam. I ostatnia paczuszka na dzisiaj, mega paczka, zamieszajmy sobie tą ostatnią, a zobaczmy jeszcze, jakie są szanse w ogóle. W dużej złotej paczce tylko 5%. To zobaczymy, czy trafimy. Mega paczka poleciała. Czy będzie walkoucik? I jest walkout, jest walkout, ale nie jest to niestety ta nowa karta. Natomiast będzie to Anglia. Lewe skrzydło, czyli Raheem Sterling 88 overalla. Naprawdę, naprawdę dobrze sypnęło. Ale czy będzie coś w środku jeszcze? I uwaga, no nie, ale Raheem Sterling naprawdę kozacko. Na potrzeby serii po prostu odchodzę od herbu Pumas i przechodzimy na herb Realu Madryt. O, piosenkę po golu dajemy sobie, piosenkę Realu Madryt. Dobra, jako już mamy euro, to damy sobie tifo w tle, tak to chyba się tak nazywa, flagę Polski. No i czyńmy powinność, zmieniamy stadion na Estadio Santiago Bernabeu.
Tak, zmieniamy. Piękna sprawa. Więc zaczynajmy zespół Realu Madryt. Chciałem na bramkę dać Keylora Navasa, ale niestety nie stać mnie jeszcze na Hierro, którego na pewno kiedyś kupię i wtedy dam Keylora Navasa na bramkę, że jest większą legendą niż bramkarz, którego postawię na bramce. Także zacznijmy sobie od brameczki. Na bramce będzie, uwaga, Thibaut Courtois w wersji Team of the Season. On staje na bramkę Realu Madryt. Myślę, że solidny bramkarz. Na lewej obronie, jak pewnie większość z Was się domyśla, po tym co mówiłem na początku, będzie to Ferland Mendy. Na prawej obronie za to będzie, uwaga, Lucas Vazquez w wersji, to jest chyba MOTM za Champions League, także on będzie na prawej obronie. Na środku obrony za to będzie, jeden na pewno jednego się spodziewacie i drugiego też, bo to jest Sergio Ramos i Rafael Varane. Solidna paczka, solidna defensywa. Mam nadzieję, że taka defensywa będzie w stanie zatrzymywać ludzi FUT Champions. I teraz tak, na środkowej pomocy będzie karta, którą dzisiaj trafiliśmy, czyli to będzie Fede Valverde. Solidny pomocnik, box to box raczej w moim zespole. Kolejnym pomocnikiem będzie Toni Kroos, legenda Realu Madryt, nie ma tutaj dwóch zdań. Troszeczkę wolny, ale mam nadzieję, że podaniami trochę nadrobi tą sytuację. Kolejnym pomocnikiem będzie pan, którego bardzo dobrze znacie, czyli Michael Essien. Na napastniku znajdzie się natomiast też, można powiedzieć, legenda, legendarny zawodnik Realu Madryt, Karim Benzema. W wersji normalnej na pewno znajdzie się tutaj w następnym tygodniu, myślę, że jego headliner. Na SPO za to będzie gościu, którego na pewno u mnie, no jest to karta, którą każdy zna. Jeżeli ktokolwiek mnie ogląda, chociaż dwa ostatnie odcinki, to musi go znać. Jest to Zinedine Zidane, niekwestionowana gwiazda tego zespołu. I ostatnim zawodnikiem, jakiego tu dajemy, no legenda Realu Madryt, nie ma co tu mówić, Cristiano Ronaldo w wersji normalnej, który mam nadzieję troszeczkę pociągnie ten zespół do przodu razem z Zidanem. No i co? Myślę, że możemy sobie przejść do pierwszego meczu w FUT Champions. Tylko dam im kilka stylów gry. Także przejdźmy do pierwszego meczyku w FUT Champions. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście ławki nie ustawiłem Realu Madryt, bo po pierwsze nie mam kogo tam dać na razie, a po drugie, jeżeli chodzi o FUT Champions, to potrzebuję naprawdę, naprawdę dobrych graczy. Na zmianę oczywiście. I oczywiście zasadą będzie to, że mogę ich wpuścić dopiero w drugiej połowie. Pierwszy zespół rywala naprawdę mocny, dużo toców. Aczkolwiek ten Kenny Dalglish z niezmienioną pozycją trochę śmiesznie wygląda, nie ukrywam. Ale naprawdę solidny zespół, tutaj nie ma dwóch zdań. Karim Benzema, Cristiano.
Cristiano i Cristiano pierwsza brameczka, ale się przywitał z kibicami na Santiago. Siemano. Kurde, numerków nie ustawiłem, ale dałem lipę teraz. No i niestety tutaj jest przejście. Przejście kolejne. Varane. Varane i fauluje niestety na rzut karny. No niestety błąd Rafaela Varana. Środek będzie. Niestety Courtois kapituluje. Ousmane Dembele, Bamba i jest gol. Niestety słaba interwencja. No i niestety 4-1 przegrywamy. Trochę boli, nie ukrywam, trochę boli tyłeczek. No i to jest ta różnica w tym momencie, nie? No i niestety Dembele na 5-1. No i co? Mam nadzieję, że będziemy szybko upgrade'ować ten skład, żeby różnica jednak składów była trochę mniejsza. Prawdopodobnie zrobimy Raula, ale to jak już wyjdą nowe icon swapy, przynajmniej taki jest plan, żeby najpierw otworzyć paczkę z ikoną 92+, a potem zrobić właśnie tego Raula. Jeżeli chodzi o tą serię, to chciałbym zachować tutaj taki YouTube'owy charakter, czyli jak będą jakieś fajne paczki, jakieś gwarantowane tocy, chociaż nawet jakby wyszedł ten Tots Ultimate niedługo, nie? Albo na przykład ta paczka z ikon, to chciałbym ją po prostu robić. Także mam nadzieję, że taka seria Wam się podoba. Jeżeli macie jakieś pomysły na ulepszenie tego składu, to piszcie w komentarzach. I dajcie oczywiście znać, czy Wam się podobała. Zostawcie łapkę w górę i dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Siema!